Więc zaczynajmy. Nasi goście mili.
Nową ministrę mamy. Oto świat. Powiew wolności, wind of change, wnet nastąpi, albo i nie, kto to wie. Nowa matura, egzaminy gimnazjalne to nowe trzydniowe maratony wiedzowe. Sześcioletnie skrzaty posłusznie do szkoły wędrują. Nastolatki zamiast czytać na fejsie przesiadują. Panta rhei, wszystko płynie. Zmieniają się władze i pomysły mają nowe. My zaś mamy do tego podejście zdroworozsądkowe.
Słabe brawa. Teraz będzie mniej profesjonalnie, ale fajnie.
Ale bardzo się staramy, w dobrej intencji.
I po każdej piosence brawa, nie?
Zbyniu, my też myślimy o tobie z naszymi malutkimi dzieciaczkami i też to wszystko myślimy o tobie. Wracaj szybko do zdrowia i cię, i cię naprawdę podziwiamy i wierzymy.
A nawet wręcz o tobie nieba się oświadcza. I za to kto ponosi, no powiedzcie sami. Wszakże nasi ministrowie Biblię posiadali.
Mirek Hanke reformę prowadził i w gimnazja naszą młodzież wsadził. Pedagogom obiecywał wiele, że się staną grube ich portfele.
Wielki Roman i kanon lektur chciał nam prezentować, Gombrowicza oraz innych do szuflady schować. Nasze dzieci jednakowo bez mundurki wsadził. Zero dla agresji w szkołach szybko zaprowadził.
Mirek Hanke reformę wprowadził i w gimnazja naszą młodzież wsadził. Pedagogom obiecywał wiele, że się staną grube ich portfele. Ta Krystyna, ta Krystyna, dziwna jest dziewczyna, bo podstawę programową odchudzać zaczyna. Sześciolatki wytrudnicą do szkoły posłała i niestety od premiera dymisję dostała. Mirek Hanke reformę wprowadził i w gimnazja naszą młodzież wsadził.
Pedagogom obiecywał wiele, że się staną grube ich portfele. Ta Joanna, ta Joanna to osoba nowa, zmienna bardzo w swych poglądach, lecz i uczuciowo. Może wreszcie z nią nastąpią te reformy nowe. Czas oceni te działania, my i też uczniowie. Mirek Hanke reformę wprowadził, w gimnazjach naszą młodzież sadził. Pedagogom obiecywał wiele, że się staną grube ich portfele.
Och tam ministrowie, ludzie mali i duzi, powspominajmy. Najbardziej pamiętamy tych, którzy byli dla nas najbardziej surowi. Przedmioty różne w szkole miałam, ale jeden szczególnie zapamiętałam. Matematyka. Zgrozo moja. Przed maturą różniczki, całki mi się śniły, koszmary senne, brr. Nie wszyscy mają taką awersję. Są tacy, co królową nauk uwielbiają, bo królowa jest tylko jedna.
Mówią mi, jesteś kimś, bo matematykę znasz, uniwersytet skończyłaś. Ale ja jedno wiem i marzenie piękne mam, chcę nauczyć was ułamków.
To się nie uda.
Jest piękna matematyka. Bo lubię uczyć i się poświęcać, chociaż świat, ludzie źli, podwyżek nie dają mi, ja się ciągle edukuję. Awansuję i kreuję, innowacji dokonuję i powiedzcie, po co to? Mówią mi, przestań śnić, ty nie zmienisz tutaj nic, a nabawisz się nerwicy. Jednak ja dobrze wiem, jak postaram bardzo się, mogę zmienić was na lepsze. Pora na zmiany, nie puste słowa, niech rozsądek się zachowa, niech zapada do działania. Dobra odchudzić, pasję rozbudzić, pożegnać się z papierami, dość już z biurokratami. Bo lubię uczyć i się poświęcać, chociaż świat, ludzie źli, podwyżek nie dają mi, ja się ciągle edukuję. Awansuję i kreuję, innowacji dokonuję i powiedzcie, po co to? Chociaż świat, ludzie źli, podwyżek nie dają mi, ja
Wiadomo, że w naszym trudnym zawodzie zostają ci, którzy nauczanie kochają. Mają pasję w sobie, uczą się przez całe życie. Studia podyplomowe, kursy, analizy, projekty. Rozwijać się musimy i chcemy. Widzę tu panią Anię. Nie, nie, jeszcze chwileczkę. Nadchodzi. Tak, idzie. Brawa, idzie pani Ania. Strasznie zmęczona, strasznie zmęczona. Bardzo ma ciężką teczkę. Nadchodzi z teczką awansu zawodowego, proszę państwa.
Tak się zmęczyłam, że nie zdążyłam się porządnie przebrać, nie? Ale jest miejsce. Awans. Tylko my wiemy, ile to kosztuje. Ile nocy nieprzespanych, ile godzin, ile bzdur napisanych w tych teczkach. Naprawdę.
Czyli te efekty działań. Co zrobiłam dla szkoły, co dla dzieci kochanych, a co dla siebie. Nic nie zrobiłam. No nic nie zrobiłam, co napisałam ładnie, bo pisać umiem, nie? No. A teraz lecę do kuratorium, zanieść teczkę i czekam na egzamin. Awans ci da, niezliczone papiery, drogę kariery, to awans ci da. Błyski fleszy kamery, fotki foldery, to awans ci da. Sławy na świecie, pewnie już wiecie, to awans ci da. Awans ci da.
Awans ci da. Cały portfel denarów, koniec koszmarów, to awans ci da. Niezmierzone tantiemy, wszyscy to wiemy, to awans ci da. Szczęście i Dolce Vita, i komu zawita, bo awans ci da, awans ci da, awans ci da.
Awans. Pyszne bułki i mary, kwiaty kanary, to awans ci da. Jeszcze uśmiech radosny, taki odniosły, to awans ci da. Błogi spokój twej duszy, trochę osuszy, to awans ci da.
Awans na pewno ci da wspaniałe momenty i szczęście co dnia. Szczęście, co wiecznie trwa, mój awans ci da. Awans na pewno ci da wspaniałe momenty i szczęście co dnia. Szczęście, co wiecznie trwa, mój awans ci da. Awans mi dał niezliczone papiery, drogie kariery, lecz tego nie dał. Błysku fleszy kamery, fotek folderów i tego nie dał. Wielkiej sławy na świecie, pewnie już wiecie, że awans mi dał, awans mi dał, awans mi dał.
Awans ci da. Cały portfel denarów, koniec koszmarów, to awans ci da. Niezmierzone tantiemy, wszyscy to wiemy, to awans ci da. Szczęście i dolce vita, w progu zawita, to awans ci da. Awans ci da. Awans na pewno ci da. Wspaniałe momenty i szczęście co dnia. Szczęście, co wiecznie trwa, mój awans ci da. Awans na pewno ci da. Wspaniałe momenty i szczęście co dnia. Szczęście, co wiecznie
Ania osiągnie szczyty. Teraz czeka ją tytuł honorowego profesora oświaty. Nauczać jest to wyzwanie, lecz większy, większym jest wychowywanie. Wychowy, wychowawcą być to zaszczyt, estyma i chwała. Lecz nie w gimnazjum. Tam zgromadzona jest młodzież dojrzewająca, wiecznie się buntująca, która jest generalnie na nie do wszystkiego.
W pierwszej klasie zawiodły mnie wszystkie metody pedagogiczne. Musiałam stosować zmasowane ataki terrorystyczne.
No co ty? Ja nie.
Kartkówki, testy, sprawdziany.
Aż tak było?
Tak. Pogadanki poglądowe, codzienna gorąca linia z rodzicami. No powiedzcie sami. Ale dało to zysk. Ta wojenna lo- logistyka na koniec roku była okej.
Tak, ale co z tego? W drugiej klasie apogeum burzy hormonów, więcej tapety na twarzach niż w głowach. Chłopcy coraz więcej uwag w dziennikach, to nie do ogarnięcia.
No tak, gimnazjum.
A nie, słuchajcie.
Trzeba urlop zdrowotny brać w drugiej klasie, jak się ma wyłaz.
Nie, nie, nie.
Niedługo zabiorę.
Trzeba przetrzymać, bo w trzeciej klasie już nie jest tak źle. Sami sobie przypomnijcie. Co prawda mamy teraz pierwsze, więc nie jest źle.
Tak, tak.
W trzeciej klasie wszystko w zasadzie zmienia się na lepsze. W zasadzie. Rodzice są w zasadzie zadowoleni, my w zasadzie jesteśmy zadowoleni, uczniowie sami nie wiedzą co. Ale czasami w trzeciej klasie przypływ odwagi wychowawców sprawia, że jadą na wycieczkę albo nie daj Boże na biwak.
O nieszczęście, współczuję im.
Wtedy naprawdę się dzieje.
I łyżwy w zeszłym roku.
E, ale co innego mnie martwi bardziej, dziewczyny. Jak my wytrzymamy w tej szkole do sześćdziesiątego siódmego roku życia? A w zasadzie jak z nami wytrzymają?
Damy radę.
Ja myślę sobie, że skleroza gwarantowana. Jak pojadę na biwak, to, to zgubię połowę albo sama się zgubię.
Zgubisz. Zgubisz połowę.
To będzie gorsze.
To mnie nie martwi. Martwi to, że ja pomylę, w jakiej klasie mam lekcję, nie?
Nie. O ja też. Jak pomylę Krzeskowski z Kornackim, nie wiem, nie wiem.
Dzieci nie poznam.
Przyjdą po nas. Słuchajcie, na pewno po nas przyjdą.
Przyjdą po nas?
Ale kochani, grunt to poczucie
Ale kto?
No właśnie.
humoru i dystans do siebie.
Do siebie.
I damy radę.
Damy radę.
Wiemy, bo w szkole już pracujemy trochę. W tamtym roku żegnałyśmy ukochane swoje trzecie klasy.
Oj, to widziałam uczniów z mojej trzeciej D.
Widzieliście tutaj, tak?
O, są.
Pozdrawiamy naszych absolwentów. Pamiętacie, jak to było?
Tak, pamiętamy.
Chcieliśmy przypomnieć sobie i co wyprawiałyśmy na koniec roku.
Pierwszy nasz występ. Ja uwielbiam to i uczyć chcę do samej setki, bo dobrze to wiem, że frajdą jest pracować w szkole.
Ja uwielbiam to i uczyć chcę do samej setki, bo dobrze to wiem, że frajdą jest pracować w szkole.
To jest nasz ruch sceniczny.
O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. O, o, o.
Moja klasa dzisiaj z nami żegna się i prawdę mówiąc jest mi bardzo smutno, jak ja ich kocham, tylko moje serce wie. Szkoda, że po wakacjach nie spotkamy się. Spędziłam z nimi tyle miłych, fajnych chwil, choć czasem również czadu mi dawali, lecz w mej pamięci pozostaną zawsze mi. Młodzi, radośni, z planami na przyszłość, bo ja kocham to i lubię ich. O, ja uwielbiam to i uczyć chcę do samej setki, bo dobrze to wiem, że frajdą jest pracować w szkole, bo dobrze to wiem i uczyć chcę do samej setki, bo dobrze to wiem, że frajdą jest pracować w szkole.
Podobno Organizujemy polski wesela, śluby, występujemy. Wpisy są przewidziane.
Dziękujemy za Naszego występu dziękuję swoim wspaniałym koleżankom i koledze Szymon, Ania Iwonka i Ania.
Brawo! I Alinka, która była twórcą scenariuszu i tekstów piosenek. Wielkie brawa, dziękujemy za wyrozumiałość.
Dziękujemy!